W czasie liturgii wielkopiątkowej papieże, zgodnie z tradycją, nie wygłaszają homilii, a czyni to kaznodzieja domu papieskiego. Rozważanie, jakie święty Jan Paweł drugi wygłosił na zakończenie drogi krzyżowej w rzymskim Koloseum w Wielki Piątek dwudziestego pierwszego kwietnia w roku Wielkiego Jubileuszu dwóch tysięcy lat chrześcijaństwa. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? Te słowa Jezusa, skierowane do dwóch uczniów idących do Emaus, rozbrzmiewają w naszych sercach dzisiejszego wieczoru na zakończenie drogi krzyżowej w Koloseum. Także oni, podobnie jak my, słyszeli o wydarzeniach związanych z męką i ukrzyżowaniem Jezusa. Gdy wracają do swojej wioski, Chrystus zbliża się do nich jako nieznany pielgrzym, a oni natychmiast zaczynają mu opowiadać, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu. I kończą ze smutkiem, a myśmy się spodziewali, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. Tak, a po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Myśmy się spodziewali. Uczniowie są zniechęceni i przygnębieni. Nam również trudno zrozumieć, dlaczego droga zbawienia musi prowadzić przez cierpienie i śmierć. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? Zadajemy to samo pytanie na zakończenie tradycyjnej drogi krzyżowej w Koloseum. Za chwilę z tego miejsca uświęconego krwią pierwszych męczenników rozejdziemy się w różne strony i powrócimy do naszych domów, rozmyślając nad tymi samymi wydarzeniami, o których rozmawiali uczniowie z Emaus. Niech Jezus zbliży się do każdego z nas. Niech stanie się również naszym towarzyszem wędrówki. Idąc z nami, będzie nam wyjaśniał, że to dla nas wszedł na Kalwarię. Za nas poniósł śmierć, wypełniając Pisma. Bolesne wydarzenie ukrzyżowania, które przed chwilą rozważaliśmy, stanie się dla nas wymownym tego świadectwem. Drodzy bracia i siostry, człowiek współczesny bardzo potrzebuje spotkania z Chrystusem ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Kto, jeśli nie boski skazaniec, może pojąć w pełni cierpienie tego, kto spotyka się z niesprawiedliwymi oskarżeniami? Kto, jeśli nie król wyszydzony i upokorzony, może zaspokoić oczekiwania tylu mężczyzn i kobiet pozbawionych nadziei i godności? Kto, jeśli nie Syn Boży ukrzyżowany, może zrozumieć ból i samotność tylu ludzi, których życie zostało złamane i pozbawione perspektyw na przyszłość? Francuski poeta Paul Claudel pisał, że Syn Boży nauczył nas, jak można wyjść ze śmierci i ją przetworzyć. Otwórzmy serce Chrystusowi. On odpowie na nasze najgłębsze oczekiwania. On odsłoni przed nami tajemnicę swojej męki i śmierci na krzyżu. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali Go. Po tych słowach w sercach dwóch przygnębionych wędrowców zapanowały pokój i radość. Rozpoznali swojego mistrza, gdy łamał chleb.
Niech ludzie naszych czasów, tak jak oni, dostrzegą w łamaniu chleba, w tajemnicy Eucharystii, obecność swojego Zbawiciela. Niech go spotkają w sakramencie Jego Paschy i przyjmą go jako swojego towarzysza w drodze. On będzie umiał wysłuchać ich i umocnić. On stanie się przewodnikiem po drogach życia prowadzących do domu Ojca. Adoramus te Christe et benedicimus tibi, qui per sanctam crucem tuam redemisti mundum.